Witamy w Szkole Podstawowej imienia Adama Mickiewicza w Skalmierzycach. Tutaj jest kącik naszego patrona.
Zapraszamy na spacer po szkole.
Tutaj w holu szkoły spotykamy się każdego dnia.
Każdy uczeń ma swoją szafkę zamykaną na srebrny kluczyk.
Biała. W holu często organizujemy artystyczne wystawy prac. Już przed lekcjami od 6:40 lub po lekcjach możemy korzystać ze świetlicy.
Odrabiamy tutaj lekcje lub bawimy się kreatywnie.
Czasem odpoczywamy w pokoju ciszy.
To jest moja prawa strona. Prawe oko, prawe ucho. Prawą ręką z prawej strony szukam ducha pod poduchą.
To jest sala gimnastyczna. Tutaj ćwiczymy, gramy w piłkę i biegamy.
Po lekcjach mamy różne zajęcia dodatkowe, matematyczne,
Plastyczne,
Teatralne, muzyczne,
taneczne,
przyrodnicze, ortograficzne,
język angielski,
Zajęcia sportowe.
Zapraszamy do klas. Zobaczcie, jak się uczymy.
Wiele w świecie jest orderów, lista ich jest długa. Zdobią piersi bohaterów, mówią o zasługach. Jeden ważny ma zadanie i tym jest pociecha. Bo nieważne co się stanie, zawsze się uśmiecha. Order uśmiechu za uśmiech dzieci, order uśmiechu jak słońce świeci, order uśmiechu pełen radości, gdy serca dzieci uśmiech zagości. Zawsze wiosną i jesienią kapituły rada, tym co uśmiech dzieci cenią, order może nadać. Lecz niełatwo jest go dostać, każdy ma to w głowie. Wymaganiom wielkim sprostać musi sercem człowiek. Order uśmiechu za Uśmiech dzieci, order uśmiechu, jak słońce świeci, order uśmiechu pełen radości, gdy w sercach dzieci uśmiech zagości. To już order ma przyjęty za swe piękne czyny. Musi jeszcze uśmiechnięty wypić sok cytryny. A gdy zyskamy uznanie, wtedy na pociechę będzie miłe pasowanie różą i uśmiechem. Order uśmiechu za uśmiech dzieci, order uśmiechu, jak słońce świeci, order uśmiechu pełen radości, by w sercach dzieci uśmiech zagości.